W Urzędzie Miejskim odbyło się spotkanie podsumowujące system sportu młodzieżowego w mieście i powiecie w roku 2013. Na wstępie uhonorowano gnieźnieńskich działaczy za wyniki odniesione przez sportowców z terenu powiatu gnieźnieńskiego w roku 2013. Nagrody otrzymały takie kluby jak KS Stella Gniezno, UKH Start 1954 Gniezno, GTT Diament, Międzyszkolny Klub Sportowy, Akademia Karate Samuraj, UKS Dąbrówka, MKK Gniezno, KS Husarz, LKS Chrobry, UKS Lokator oraz UKS Błyskawica Niechanowo.
Efekty są. I jestem przekonany, że jeżeli inne dyscypliny pójdą tą drogą, a przecież klimat wśród samorządów gnieźnieńskich jest bardzo dobry, wspomaganie mamy <clears throat> naprawdę w każdej płaszczyźnie, to wydaje mi się, że na mapie Polski Gniezno sportowo będzie naprawdę istniało i będziemy mogli naprawdę powiedzieć: Gniezno, miasto otwarte na sport.
Była również w tym wszystkim niestety łyżka dziegciu, bowiem w ostatnim roku powiat gnieźnieński zanotował spadek o 11 miejsc, jeśli chodzi o wyniki w sportach młodzieżowych. Przyczyną spadku w klasyfikacji punktowej może być na przykład przejście zawodnika do wyższej kategorii, gdzie współzawodnictwo jest trudniejsze.
Ta różnica w punktach nie jest zasadnicza i nie oceniałbym jako potrzebę alarmu, natomiast warto rozmawiać i pokazywać te dyscypliny sportu, które pracują na rzecz pozycji miasta wśród wszystkich gmin w Polsce i pozycji powiatu.
Żeby myśleć o poprawie pozycji powiatu jak i miasta, należałoby budować systemowe rozwiązania, między innymi inwestować w obiekty sportowe.
W mieście kilka takich rozwiązań mamy. Po pierwsze, obiekty sportowe za złotówkę dla klubów uczestniczących we współzawodnictwie sportowym prowadzonym przez polskie związki sportowe. Po drugie, stypendia. A po trzecie, rozwój bazy sportowej, nowe obiekty sportowe są budowane, będą budowane. Ale, jak podkreślają działacze, warto by było stworzyć również system klas sportowych dla tych dyscyplin sportu, które mają określone szanse rozwojowe, mają odpowiednią bazę i zaplecze intelektualne, jeśli chodzi o trenerów. I tutaj mamy klasy sportowe na terenie miasta Gniezna, czyli w tym okresie szkoły podstawowej gimnazjum, ale brakuje nam ciągnięcia tego rozwiązania systemowego w powiecie. I trzeba takiego porozumienia, aby na okres procesu edukacyjnego szkoła podstawowa, gimnazjum i szkoła ponadgimnazjalne te klasy sportowe funkcjonowały. Przecież mamy teraz trzy uczelnie również w Gnieźnie, gdzie można dalej po szkole ponadgimnazjalnej część tych młodych sportowców zatrzymać, zwłaszcza w dyscyplinach indywidualnych, i stworzyć im warunki do rozwoju sportu. Także zawsze jest kilka nowych elementów, które można wprowadzić, które dałyby lepsze warunki do konkurowania z innymi w Polsce.